Spoko.
Jak ma rampa, może być...
Tam jadę.
<laughs> Tak.
Ta.
No to tam też takie drifty zrobiłem, no.
Właśnie zjechaliśmy stamtąd. Kuźwa.
Co jest? No ale.
A ja chciałem go dupnąć, no.
Krieger?
Dobrze, dobrze, okej.
A, bo ty Krieger jest dobry, <laughs> nieważne.
A.
<laughs> Aha, no dobra.
Z tych zastanawiałem się, dlaczego nie milczycie, to.
T68.
Zancudo stand.
Ostatnio tego twórcy dużo mapek gramy ostatnio.
Kudo stunty.
O, widzę to.
To źle. Ja nie chcę widzieć.
Tuba jakaś wielka.
Ja nie chcę widzieć.
Tu by nie chcesz widzieć, czy twórcy mapy nie chcesz widzieć?
Nope.
Ciebie nie chcę widzieć.
Mnie nie chcesz widzieć?
Znaczy jakbyś.
No to już, do widzenia. <laughs> W Minecrafcie
Widziałem właśnie, widziałem, no.
uratowałem.
O, bo jak zadzwonię, jest
Ale stromo.
Ale to stromo.
przypał.
Nie!
O kurde, ty, też się wysłałem.
O no nie, też się wesoło. Nie, teraz nie skupiłem, no.
Nie spodziewałem się tego.
Znaczy się, ja się zapatrzyłem.
Czekaj, może...
Ja porządku, fajnie.
Ale PPG zrobiłem. Cieszę, byłem już na końcu, no.
Ja się nie spodziewałem, że to będzie wąsko tam później. Co jest? Miał być stunty, a nie kuźwa jakiś ride.
Się spodziewałem.
Ja się skupiłem na czymś innym, ja myślałem o was.
Automatiki. To nie myśl o mnie, bo ci źle wyjdzie.
Dzięki, chodź.
Nie myśl o mnie, bo...
<laughs> Myślałem o was, jak się...
Nie myśl o mnie, bo będą się dzisiaj koszmary śniły.
Kurwa, no spadłem.
Nie za późno.
To jest późno.
Już mi się śnią przez was.
A, bo to jeszcze jest fake checkpoint, super. Nie, no, kuźwa łap to
No. Ale tu wąsko jest! O kurde!
Oj, oj, oj.
Dopiero teraz co odkryłeś?
O dwie strony będziemy tym wąskim jeździć.
To ci pocieszę masz, że ja tam nie wjadę, więc no.
Nie no.
To ja się pocieszę, że ja tam teraz jadę w waszą stronę.
Nice.
Teraz już nie przejechałem za pierwszym razem. Ale tu wąsko.
Okej.
Dobra, jedź, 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 jedź.
Ty gnoju.
Nie no kurwa.
Ty gnoju.
A dobrze, to punkt jest niedaleko.
Jezus Marian. No gdzie?
A żeby...
Zaskoczyłem. Trafiłem, mam checkpoint.
Ja nie, no kurde, prawie, no tak.
Mam checkpoint. <laughs> Dobra.
Dobrze. Już.
Gdzie jedziesz?
O kurde.
Wracaj tu.
Nie.
Tak, no. Paken.
Tam jest ciężko akurat.
No wiem.
Ja wiem.
Tam jest ciasno, że...
No. Tam łazi? Na farcie?
Prawie aha. Janek prawie wypadł, a ja prawie wpadłem.
<laughs> Yep.
No ja, co to za sprawiedliwość jest, no. No gdzie ty lecisz, no?
O, bo teraz jeszcze będę z Michaelkiem widział. Niestety.
Co?
Spokojnie, <laughs> daj ci przyjechać.
O, dobra. Dało się.
Daj ci przyjechać.
Dziękuję.
Nie, no kurwa, no.
No ty gnoju, no!
<laughs> Czemu to nie jest bezkontaktowy, no.
O, ale padnie. No nie, nie spadaj, nie spadaj, nie spadaj, nie spadaj.
Tego nie.
<laughs> Bo Mazu myślał, że to coś <laughs> będzie innego i trochę...
Bo
Dobra.
chyba dzisiaj face to face nie będzie, dlatego ma rzut kontaktowy.
Będą.
Aha. No to jednak cię okłamałem, będą.
Okej.
O! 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 Leciałem! Jak ja to wyleciałem tutaj ładnie. Jak pięknie.
Ale chyba tylko jeden jest face to face, tak mi się wydaje.
To brzmi jak problem.
Jakby co.
Dobra.
Jedna mega rampa, chociaż ta mega rampa nie wiem, czy nie będzie trudna.
Jak ma rampa może być...
Spoko, spoko. Damy radę.
<laughs> Jak pięknie.
Jak mega rampa może być trudna, bo to będzie pinball.
Ojej.
Oj. Dobra.
Nie. To co ja teraz zrobiłem, to jest piękne.
Tak, to jest problem.
No problem.
To będzie pinball.
No jest problem.
A, taki problem.
Jest problem, no. No to ja mogę zrobić tak to przecież. Wait.
Dobra.
No tak, możesz tak zrobić.
Tylko hamuj troszkę.
Dobrze, ja jadę za wami jakby co.
Czego ty wracasz? <laughs> Kuźwa. Ja się bałem, że wianka walnę i sam spadłem.
No, zrobiłem to tak w drugą stronę jakby.
O. Maza widziałem.
Dobra.
Dobrze.
Nie, kurwa, wpadłem.
Teraz nie zasnę w nocy.
Nie zasnę, nie zasnę.
A widzieliście tego nowego Silent Hilla?
Nie.
Nie, nie widziałem.
A.
Kuźwa.
O, tyle. Fajnie.
Wrócić? Myślę, kurczę.
Gdzie ty lecisz? Gdzie?
Ajajaj.
Za teleportem jest meta jakby co, więc no, nie wjeżdżajcie teleport.
No.
Ja ci jeszcze pierwsze kółko robię, więc no.
Kuźwa, no. Nie mogłem.
Janek, chcesz jeszcze pierwsze kółko, czy drugie? Nie, no drugie już pewnie robi.
Nie, drugie, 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 drugie.
Janek, nie przyjaźń tego, to jest trochę takie...
Nie trafiłeś.
Dobra. I mam, okej.
Idiota to projektował.
Zaraz końcówka.
Ty, nie wyzywa najlepszego twórcę mapy, chociaż nie wiem, kto to jest, ale no.
No i tak.
No właśnie, nie znasz go, to mógł go Fajnie to
Znaczy fajna mapka, ale na
Nie no, fajna mapa.
wygląda.
bezkontaktowy na pewno. Na bezkontaktowy.
No.
Gdzie ty lecisz?
Michael, ale wiesz, że to nie jest trudne.
Nie?
Akurat to co ty to tutaj w tym miejscu jesteś?
Kuźwa, no. No to jest trudniejsze to, co teraz ja robię.
No ten węż jest trudniejszy niż ty, co?
Tam dosyć tak, nie?
Ja pierdzielę, Michael.
Nie wiem, czy ci...
No,
Na samym końcu.
no, chyba.
Janek, uważaj.
Bo wiem, ale no nic nie zrobię.
Nieważne, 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 nieważne.
Dobra, nie było tematu.
Nic nie zrobię. Chyba kończyć, czy nie? Czy czekać?
Poczekaj, jedzie, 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 jedzie.
Dobra, hamuj, hamuj, hamuj.
Przejechał, jedzie drugi, jedzie, jedzie, przyjedzie, przyjechał.
Dobra, okej, hamuj, hamuj, hamuj. Dobra, okej, spoko.
Poszedł.
Michael robi mapę, teraz będzie do teleportu i drugie okrążenie zacznie.
Dobra, dobra. Okej, ja czekam.
O.
W takim razie. Siu, siu.
Myśmy się przypadkiem nie widzieli?
Nie.
No, troszkę tak. <laughs>
Dobra, Michael, skupiamy się. Otwórz mózg.
Nie, bo się Co mam wziąć?
Co? <laughs>
Zrobię sobie to jeszcze raz, o co? Dla beczki taka to zrobię. A co mi tam?
Otwórz swój mózg i jedziesz za pierwszym razem. Zobaczysz, ja w ciebie wierzę.
To nie ta gra, Mazu.
Jak nie?
To nie ta gra. Tu zombie nie ma.
Jak nie?
Tu zombie nie ma.
Aha.
O! Padłem tu, hehe. Za pierwszym zrobiłem, teraz bez checkpointa. <laughs> Bez checkpointa za pierwszym zrobiłem.
A, to checkpoint był.
Ale tam jest chyba na środku checkpoint, no. Gdzie ty jedziesz?
To checkpoint. Co? Dobra, widzę, że tak się nie uda, dobra.
Opa!
Widziałem, że się tak nie uda.
O, jak to nosi, kurde, dobra.
I co ja robię tu?
Kolek.
Nie stresuj mi Majkulka, bo...
Otwórz swój umysł. Otwórz swój umysł.
Zamknij dupę!
Tak jedziesz, wlecisz, wlecisz, wlecisz.
Zamknij swoją...
Nie wleciał.
Co?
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 Nie wiem.
Co?
Nie.
Co?
Nie wiem. Kurde, czy to tam na środek, co to na to?
<laughs> Nie!
Ma to wleciał, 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 ma checkpoint.
Co za durny boost tutaj.
Sposobem wziął.
A nie.
No, na farcie.
Opa!
Ważne, że wziął checkpoint.
Lecą, nara!
No i super.
Tu oczy pandy, czy co to jest?
Oczy pandy? Oczy ważki?
Oczy dzikiego kota.
Oczy kobry.
Czy ważki?
Oddział specjalny.
Yep.
Co?
A weź tędy próbuj, bo jestem ciekawy.
No właśnie, myślę, że... Tylko czekaj.
Ty, da się!
Poczekaj, czekaj.
Gdybym wiedział, to bym to zrobił.
No ja tak zrobiłem, że drugą stroną w sensie?
Nie.
Tak.
Koło checkpointu jest taka jakby duża platforma, gdzie... I tam jest taka pionowa ściana. Ja pierdzielę.
Mam to!
Nie wiedziałem, ja bym... Tam bym wiedział, to bym też tak zrobił, no, a nie, że ja musiałem od początku.
A, tam, to wiem, no, zrobiłem teraz. Chodź.
Otwórz swój umysł!
Ja pierdzielę.
O!
Ty otworzył umysł. On ma jednak umysł.
Co to za
Dobra, nie ma, dobra, nie ma, dobra, nie ma, sam wypadł z mapy. <laughs> Nie ma, dobra, nie było.
Dobra, zjebać będę tutaj, no.
Czekaj, no gdzie lecisz, no?
A może?
Big Brain.
Dobra, wrócił. No!
Adam.
Patrz, nie odda ci drugiego miejsca, zobacz.
Sam się weźmie zaraz. A nie, jednak nie.
Nie.
Już myślałem. <laughs> A już tak sobie mówię. I trzecie, no. Arbiter?
Arbiter?
Arbiter może być, no, sędzia może być, no.
Spoko, może być.
Dobra.
Mam nadzieję, że
Sędzia GT.
Sędzia GT.
dzisiaj będzie na plus sędzia, bo mnie
Sędzia Galon.
Sędzia GT.
popieści.
A co dzisiaj za mecz?
No, Real gra z Levante na wyjeździe.
Te trwa... No tak.
To szma...
Co?
<laughs> Co?
Te ku...
Szmata to Jamal, znaczy co? <laughs>
Nie, jego staje to tak, ale on to nie no.
Nie no, ale tak mnie chciało mi się śmiać, no. Płakał się.
No, co jest, kurde.
To jak go tam po łokciach bierze, po kostkach.
No, gryzę go, gryzę.
Co jest? Wow, zmieściłem się.
A to jak rzuca, kurde.
Kurczę. Ej, dawajcie ten, na następny wyścig zmieniamy kolory.
Jakie?
Nie wiem, cokolwiek, wierzcie, tylko nie swoje.
Go. O kurwa, wypadłem. <laughs>
<laughs> Jak wypadli razem.
Aha.
No ten, no tego nie.
Ale
Jest, fajnie.
tak na zakręcie, no mazu.
No, przypadkiem jeszcze cię tam haki zrobiłem, nie powiem, ale no.
Haczki hać, ja też zrobiłem haczki hać.
Jeszcze Janek został rykoszetem.
Wypadłem.
To Janek to prawidłowo, znaczy co?
Padłem.
Czekaj, bo ja tutaj jakieś drifty robię na środku. A to nie jest Sabre z GTA San Andreas?
Jak to masz?
Nie, to jest inny pojazd.
Jest jak to rzuca na lewo i prawo, to jest.
Sabra jest w grze.
No,
Ale mówię, że San Andreas, nie to, że...
no. O! O, kurwa, nie! Się to nie skręca, bądź nie.
Boże.
No nie skręca, gdzieś tam...
Trochę nie skręca.
Nie wiem, czy... Wy tam jesteście na takich zakrętach, gdzie są przeszkody?
Ta.
Tak.
No to tam też takie drifty zrobiłem, no.
Właśnie zjechaliśmy stamtąd. Kuźwa.
Co jest? Co się zatrzymało?
Wyskoczył mi ten komunikat mi wyskoczył na cały ekran. Nie wiem, już trzeci raz mi...
A. Okej.
Już mi trzeci raz już takie coś wyskoczyło.
A mi mózg wyskoczył.
Coś z połączeniem, coś, że nie utrzyma, coś nie utrzymano połączenia z Rockstarem, coś takiego.
Fajny język. A to ja mam cały czas to.
Okej.
Nie wiem, co oni tam kombinowali znowu z tą grą.
Ja mam cały czas. To oni nawet chyba nie jestem zalogowany do Rockstar Launchera aktualnie, bo było pisane, że mnie utraciłem połączenie i więc no.
Ciekawe.
A ty też tak masz? Dobra.
Ja mam
Też tak mam, no.
Myślałem, że tylko u mnie coś się dzieje, a to jak
O dziwo.
Nie.
coś z Rockstarem, okej.
A to jest nowego w sumie.
No.
Prawda.
Gonić tego bandytę.
No i przez to, że mnie...
Słabszego.
Zostaw, ja tu...
Gonić, gonić.
Też przez ten ekran straciłem na ten.
Ekran straciłeś?
No.
Ekran mu spierdzieli.
<laughs>
Tak.
Temu lodówka w tym kontrabandzie, temu ekran spierdzielił, no.
No.
Nie oddawaj ekranu. Ja wiem, że może nie potrzebujesz, albo po prostu wymieniasz, ale no... Ja pierdzielę, jak ja jeżdżę. Ja pierdzielę.
Też tak jedzie, spoko.
Ty już mnie masz. Ja się na każdym zakręcie wydupiam.
Tu się hamuje.
Ej, spoko. Się hamuje się, no.
S jak hamuj, jo?
Tak.
Chamie.
Mhm.
S jak chamie? Nie, nie pasuje.
<laughs>
Jak to nie?
Ewentualnie J jak.
Aha.
Ty bandyta.
Bo nie mogę powiedzieć, bo nie dość, że Michael, to jeszcze ja, no to no sorry, no.
JM? No. <laughs> J mas? Tak, tak.
Brzmi jak jakiś raper z odpustu.
J mas.
Co?
Jakaś broń taka. Brzmi. Karabin taki. J mas.
A.
To brzmi jak jakaś przepustka w stylu jej. O kurde.
Siemanko. O kurde, bele mole. No się zatrzyma fajnie. Znowu muszę gonić. Super.
Oho. Nie skręcę.
To są lepsze wyścigi są lepsze
Gdzie bokiem?
Fajnie, fajnie, no fajnie, fajnie.
niż face to face, no. To są lepsze.
No. No
Tak nie było widać. Ja się zatrzymałem, a ty jakby obok mojego samochodu jakoś tak zdriftował.
No nie, źle mazu.
nie za bardzo. Już tam bawisz, kurde.
Bartosz. Michael, chodź tutaj, bo nudno.
No, no ci? Dobra.
Ty możesz tam zostać na tyle, ale Michael by mógł dojechać.
Już jadę, spoko.
To nie Michael, ty tam zostań.
Nie, nie, nie. Jak ci nudno, to ja ci zabawę zostaję, spoko, spoko.
Sam się baw, no. Mi Michael wystarczy, no.
<laughs> No.
O. No to nieźle.
O.
Aha, a idzie tam, się bawi. Hop.
Bardzo.
Aha.
Jak go tam
No co jest z tym gównem? Nie mogę, no.
A.
360, jadę dalej, jadę dalej.
Poczekaj, bo u mnie to jakoś
Jeszcze zatrzymaj się, opie.
inaczej to wygląda. Co ty tam zrobiłeś aktualnie?
360.
No, nice.
O.
Aha. <laughs> A wiem, chuj, że ja zrobił.
Gdzie? No nie
Teraz uciekać, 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 kurde.
<laughs>
Uciekać.
Dałem się jak małe dziecko.
To fajnie tam macie.
No.
No wiesz, mógłbyś dojechać.
Jezus, coś tu rzuca, co jest, no. O kurde.
No nie dojadę, no.
Znaczy mnie.
Nie pomogę.
<laughs> A się biją tutaj, no, nie lepiej, no.
Biją się. Bogowie, walka!
A to było już dzisiaj.
Była, no.
Na kontowancie, no.
Jeju!
Tam krzaczy, no, bandyta.
Bo jest szybki, tylko zwrotność jest tragiczna.
No.
No, prawda. Ale fajnie się tym jeździ, kurde, takie
No.
Nie, nie fajnie.
riski straszne, ale fajne.
Nie.
Mi się podoba.
Nie.
A dobrze kontrolować.
No, to akurat prawda?
<laughs> No, fajnie, fajnie. Kurde, bandyta. No nie mogę, no. Co za cham, no.
Ja się fajnie bawię.
Chodź, tu się zaraz.
Co jak co, ja się fajnie bawię.
To się fajnie bawię. <laughs>
Nie podzielam tego.
Jak
Ale jak miło jadę, co jest to?
O kurde.
Nie mogę, no. No nie mogę, no. No nie mogę, no. Jak to jest możliwe?
Może co ty robisz z Jankiem?
Więcej farta niż wszystkiego innego, no.
Zostaw jego psychikę. Potrzebuję go dzisiaj.
<laughs> Dzisiaj, fajnie.
Dzisiaj no to... Kurczę, już wiem tytuł, muszę zapamiętać, będzie tytuł Zabawy z Jankiem, no.
No tak, tak.
No nie! Znów mi ten ekran wyskoczył po raz trzeci. No kurde, no. To już się powoli...
Jeżdżę, no, opie, no jeżdżę, no.
Powoli się nie robi.
Jeżdżę, jedź, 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 jedź.
By się gównianie robi.
Super, nie mogę trochę.
Czyje?
No.
No dobra mnie, no kurde, no jedź, bandy, zaraz nas dogoni ten trzeci, no.
Boże.
No to fajnie by było, no nie powiem, że nie.
<laughs>
Ja mam 30 sekund straty do was, no.
No zaraz miał 10.
Akurat to mi nie przeszkadza.
To. Wcale. Ja pierwszy.
No to.
Och no.
Dobra, wygrał, wygrał.
Jest, kurwa, dobrze. <laughs>
Czwarta mapa dziś.
Ale zobacz, już tylko 10 sekund.
Jezus Marika, ale... No jak sobie tam krzaczył cały czas, kurwa, cały czas.
Za późno.
Co bierzemy?
Ja tam.
T20, nie ma wyboru.
A, w powietrze miejsce.
No to tak.
Znów się na to złapałem.
<laughs>
Nie no, pamiętajcie, w następnym wyścigu nie swoje kolory.
Stunt. Co?
A jakie?
W następnym wyścigu nie swoje kolory bierzemy.
Co? Co?
A? Co tam mówisz?
Co? Co tam?
Syna nie ma w domu.
Janek poszedł po pole na traktorze robić.
Co?
Popolo, tak.
Mhm.
Dobra, ci stunty znowu.
Yep.
Na pustyni Mojave i siedział Janek.
Zdmuchałem.
A ja chciałem go dupnąć, no zabrał mi. Jak go odepnął, no.
No i dobrze.
To fajnie wygląda.
No, fajnie.
Michael, jakby co, próbuj. Nie poddawaj się.
Coś mi się że już jechaliśmy tą mapę.
Nie.
Chyba podobną.
Podobną.
Ja zdążyłem się przyglądać, dostałem rajda, ale... Co? Moja dupa, zostaw mnie!
Aha!
<laughs> Boże, tylko wróciło.
Jaki fart! Jaki fart miał, no.
A nie, podobnie jechaliśmy, dobra, nieważne.
Aha, problem.
No, podobno. Jaki?
Muszę drzwi otworzyć.
Okej.
Jestem upośledzony.
A tu okej.
A. Tak.
Okej, właśnie widzę.
Jesteś upośledzony?
Merkurek.
No to poczekamy na ciebie na mecie, dawaj, drzwi otwieraj.
No idę. Ale biorę Janka ze sobą.
No to... Nie mogę, no. Za chuj, no.
No nie mogę, to zagnąłem. Czekaj, jak to działa? Jak to działa?
No musisz tam tym górnym paskiem jechać.
Zesrałem się i w ten...
Górnym paskiem, górnym paskiem.
Ominąłem to, bo tego nie widziałem. No, fajne.
O kurde.
Bo ja zjechałem...
Cały czas górą, jak coś.
No, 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 no. O, no, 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 no! Za bardzo górą.
A mam, okej. Wracamy chyba jak coś, no wracamy. Kurde lipa.
No to Maz na ciebie będzie czekał na dole.
No tak, no tak.
Chyba się miałem tu obrócić. <laughs> Tak coś czuję.
No tak.
To tak coś czuję, że co?
A, fake checkpoint, okej, rozumiem, rozumiem. Może w dupę teraz.
Dzięki, dzięki.
To ja też jest checkpoint, nie?
Do góry, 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 dobrze.
Fajnie. Fajnie, fajnie, no.
Obróciłeś mnie, dzięki.
Dwa fake checkpointy, jak są jak coś.
Michael mi pomógł.
Tak!
Fajnie.
Tak!
Dzięki.
No nie!
Czemu na takich mapach jest kontaktowy już drugi raz?
To ja Maz tak ustawił.
Nie wiem. Tak twórca mapy.
Co przejechałeś, no?
To
Co?
I to przejechałeś?
Tak, przyjechałem, ale...
A fajnie.
ja Mazu podpowiadam, jak jechać, ja nie mogę przejechać, super.
<laughs> Michael mi pomógł, a Michael sam siebie, no.
Jeszcze dostałem... Jeszcze w dupę dostałem za to, że ci pomogłem, no zajebiście.
No chyba fajnie, fajnie, no. Fajnie, fajnie.
Ale nie, to nie tak! Czego mnie wywala na tym kinie?
Do tego Janek mnie wydupił, ale no udało mi się troszeczkę jakby zcheatować i...
Okej. Czytaj, czytaj.
Mnie teraz to wywaliło na tym.
Kogo my tu mamy?
Dojechałem, ale wywaliło mnie przy skoku.
Co cheater? Jestem z 18 sekund, nie, z 5 lat za wami, no. Nie było mnie chwilę.
5 lat. Chwilę.
Tak, tak.
Są trzy okrążenia, nie no.
A no, 3 okrążenia.
No trzy aż.
Nie zwróciłem uwagi na to.
Aha.
Fajnie. Fajnie, fajnie.
Nie udało się utrzymać połączenia z serwerami Rockstar, okej. No to okej, okej.
No okej, no.
Fajnie, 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 fajnie. Okej.
No okej.
Okej, okej.
Na serwery na ziemniaku robione.
Skito.
Nie no, na ziemniaku by działały, bo to ten, na jakiejś kukurydzy czy coś, o, cebula.
Na cebuli.
<laughs> Cebuli.
Tak.
A nie, to Cezar.
Na kukurydzy.
<laughs> Yep.
Nie no, już prędzej pewnie na soi, bo to w Ameryka, no to tam więcej soi.
Soja, soja.
Chociaż nie wiem, <clears throat> które studio to robiło. To europejskie czy to amerykańskie, więc sobie to nie wiem, które to.
Tak.
Raczej europejskie, no. No. Dobra, to skoro zostałem zdublowany, mogę przejechać.
Oj, gitowa. Spoko, spoko. O, kurde, wywaliło mi się.
No nie!
Widziałem, jak ktoś leci.
Wiem.
Jedźcie. <laughs>
Nie!
Ty gnoju! Drugi raz na tym samym miejscu, no.
Właśnie.
A tu były fake checkpointy. O ty gnoju.
Ja dupię, no.
Nienawidzę takich długich tych przejazdów.
Czemu tu jest kontaktowy, no.
Nienawidzę takich długich przejazdów.
Nie, no twórca mapy nie zablokował i...
Nie wiem, to pauza.
A ja nie wiedziałem, co to za mapa, no to...
Ja też nie wiedziałem, co to za mapa. To cóż wiem.
Bo problem jest.
Ale skam.
O kuźwa!
Czyli się skamowany.
Ale odleciałem.
Trzeba było nie pić Red Bulla.
No właśnie nie piłem.
<laughs> Napij się.
I bez niego latam, a co dopiero ja... Nie, no wtedy to już w ogóle.
No, dlaczego boki? Dlaczego boki?
Przyjechałem jak coś. Czy macie wolne? Teraz.
Super. Ja się i tak nie spotkałem cię tutaj.
Okej.
Kiedy spotkamy się na zakręcie?
Mój kabut i odcięcie, nie.
Okay. Co tam będzie?
<laughs> No tak ja nie chciałem jechać. Jeszcze jedno kółko.
Ja
Jeszcze jedno kółko, dobra, teraz mi się uda.
pierdzielę.
Aha.
Mapa fajna.
Zobaczymy. Lecimy.
Gówniana ta mapa.
No, mapa fajna, ale no...
No nie jest, no.
Nie udaje się.
A tam ktoś leci, o kurde.
Dobra.
Cześć.
A nie odbiję!
Siema.
Leć, leć! Jak...
Nie odbijaj, co? Nie odbijaj dzidek? Ja tam słyszałem? Czy tylko takie ja mam?
Ja pierdolę,
Dzidek? Nie.
No, tak usłyszałem, nie odbijaj dzidek.
nie! Co?
No, tak usłyszałem, nie odbijaj dzidek.
Nie odbijaj dziwek?
Może nie dziwek.
Ej, ale ty tam ładnie się bawisz.
Rockstar Games! Kuźwa.
<laughs>
Naprawcie swoje serwery, no.
No to tak, bo jadę z tobą. Przypał.
Och no.
Chudź go!
No kulka, dobra.
Nie! Sam siebie. Jak już.
Wcześniej mi się udało to zrobić akurat. <laughs>
Aha. Okej.
Czy to ptak, czy samolot? Nie, to tylko Mazu.
Nie.
Dobra, zrobiłem pół.
Helikopter, helikopter.
Wracam jak coś.
Nie.
Wracam, wracam.
Nie.
No kurde, nie, kurwa. No tak bywa, no co. Tak będzie, no.
Ale nie, no twórca mapy mógł zablokować. No. Oj, nie zrobiłem. Źle mnie wybiło. Cześć.
Jakiś tajemniczy poszedł, no.
Yep.
Jak u mnie z Swifą.
Lubię nie przeklinać, wiadomo.
Nie ma. Dobra.
Ale było blisko.
Mam, dobra, już przejechałem. Jezus, Kubowisko, bez kitu.
Teraz nie przejadę, co nie?
O ja dupie. Dobra. Meta będzie zaraz.
Się nie odklejaj.
Mapa fajna, ale no.
Nie!
I się odkleił.
A idź w ciula. Idź w ciula.
Chwila.
Meta, wjeżdżaj, meta.
Chwila.